W Gramy na Maxa czas na recenzję Gran Turismo Sport, najnowszą odsłonę wyścigów na PlayStation. Dokładnie tym razem pojawiło się to na PlayStation cztery, a także jest kompatybilne z PlayStation cztery Pro. Data pre- premiery to osiemnastego października w Polsce, na świecie pojawiła się gra siedemnastego października, jest w polskiej i angielskiej wersji językowej. No oczywiście jeśli chodzi o Polskę, to przede wszystkim napisy kropka p l, nie ma tutaj ani dubbingu, ale w sumie też chyba nie ma w ogóle żadnych głosów angielskich, przynajmniej tak nie, nie usłyszałem nic, nic takiego.
No nie ma, nie ma. Jeżeli jeszcze chodzi o te dodatki, to jeżeli macie P S V R, to też ta gra wspiera, więc możecie takie bardziej się trochę wczuć w fotel kierowcy.
Ogólnie wspiera dużo ciekawych rzeczy, jak na przykład koop kanapowy, co,
Na split screenie. Forza siedem też mam, bo pamiętam, że Paweł się zachwycał, że czemu gry już nie mają split screena. Gran Turismo Sport pozwala jeździć właśnie w dwie osoby na, na jednym ekranie.
co jest ciekawe, bo mm, ostatnimi czasy to tak naprawdę praktycznie żadne gry nie wspierają tego typu y, rozgrywki. No a Gran Turismo wychodzi naprzeciw, no i wspiera te wszystkie też, jak wspomniałeś, najważniejsze feature'y, jeśli chodzi o PlayStation, czyli PlayStation V R i tak dalej, i tak dalej.
No i dobrze, że wspiera, powiem tak, bo zaraz o tym będziemy mówić, ale tak naprawdę zawartości w tej grze nie jest szczególnie dużo.
Nie jest dużo, ale to też zależy, z której strony patrzeć, bo przede wszystkim może zaczniemy od tego, że Gran Turismo Sport nie ma typowej kampanii dla pojedynczego gracza, która teraz jest bardzo, bardzo popularna, że robimy coś takiego jak jakieś fabularne, nie wiem, jakieś takie fabularne zagrania, jak, jak na przykład w F jeden, nie?
Znaczy już nawet pom- ale
Jesteśmy młodym kierowcą, trafiamy do nowego teamu, o Boże, tutaj ktoś chce nam podpisać nowy kontrakt i w ogóle, i w ogóle.
jasne. Ale wiesz, już nawet pomijając fabułę, po prostu nie ma tu takiej normalnej, typowej kariery, prawda? Że tam mamy kolejne turnieje, że się pniemy jakoś tam po szczeblach, nawet bez fabuły, nie? Tak jednak było w tych, na przykład w starszych Forcach nie było żadnych fabularnych trybów, ale kariera była zawsze. Natomiast w Gran Turismo Sport zamiast tego mamy tak naprawdę szkołę jazdy, kilkadziesiąt lekcji, a potem jakiś szereg wyzwań, też, też jest ich kilkadziesiąt i to by było na tyle, jeżeli chodzi o, no w cudzysłowie, karierę właśnie.
Tak, y, nauka jazdy i tam mamy chyba nawet do ośmiu jakby stopni i w każdym stopniu mamy po ileś tam różnych tych, y, tych ko- kolejnych lekcji, wyzwania, które polegają bardziej na takich mini misjach, na przykład y, wyprzeć, nie wiem, dziesięć samochodów wewnętrzną stroną na torze, albo wygraj dany mecz w ileś tam sekund, albo taka próba czasu troszeczkę z tego zrobiona. Są jeszcze taka pra- praktyka, czyli praktyka tak naprawdę to jeżdżenie po torze według naszego widzimisię, czyli takie testowanie, ale jednak bez samych rywali, poznawanie torów i tak i, i, i innych.
Mamy też takie główne menu, w którym możemy sobie raczej klasyczne tryby wybrać, czyli pojedynczy wyścig, próba czasowa, próba driftu, ale to jest kolejna gra wyścigowa, w której driftu nie umiem, nie potrafię, nie mogę, nie wiem jak.
No, szczególnie na padzie to jest dosyć trudne, ale...
I oprócz tego też możemy sobie ustawić samodzielny wyścig, czyli niestandardowy wyścig, gdzie samemu możemy sobie ustawić, o co tak naprawdę będzie chodziło w tym wyzwaniu. Tak jak mówiliśmy, split screen, wersja V R. Mamy też wyścigi online i co ciekawe, tutaj ty, ty zanim ja jeszcze w ogóle zacząłem grać w Gran Turismo Sport, powiedziałeś, że gra nas bardzo fajnie uczy, żeby być fair na torze i gdy nie jesteśmy fair na torze, to łączy nas z graczami, którzy tacy sami są i wtedy trafiła kosa na kamień, że tak powiem.
Tak, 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 tak. Mhm. Między innymi, no. Znaczy dla mnie w ogóle to jest, jeżeli powiem tak i to ogólnie tak można też <laughs> zakończyć recenzję, że jeżeli lubicie online i w grach wyścigowych lubicie się ścigać po sieci, to Gran Turismo Sport możecie brać w ciemno, bo właśnie raz, że tam to jest jedyna taka ścigałka, w której jest taka dbałość właśnie o kulturę jazdy w sieci, gdzie praktycznie nikt we mnie nie wpadał. Jeżeli sami jeździcie czysto, to możecie być pewni, że zdecydowana większość użytkowników właśnie w wyścigach online'owych nie będzie wam przeszkadzać, tylko wszyscy będą się zachowywać tak, jak się powinno zachowywać w prawdziwych wyścigach na torze i służy ku temu właśnie to długie wprowadzenie, ta długa szkoła jazdy. W ogóle nie możemy odpalić multiplayera po, przez ileś tam godzin, zanim nie, nie zdobędziemy jakiegoś tam poziomu w ogóle doświadczenia kierowcy, więc to jest też ważne. Ale to jest bardzo fajnie, fajnie zrobione. Mamy też w tym online takie tygodniowe wyścigi, które się zmieniają co jakiś czas, żebyśmy mogli tam pobijać czas i porównywać się z innymi przeciwnikami, oprócz takich zwykłych wyścigów, że po prostu sobie włączamy i jedziemy grupowo z, z rywalami.
O, oprócz trybu online standardowo też pojawił się tryb warsztatowy, gdzie możemy sprawdzić swoje samochody, podłubać w ustawieniach i na przykład ustawić, jak bardzo na przykład ma, mają znaczenie, nie wiem, na przykład hamulce z przodu, czy bardziej ma hamować samochód na przód, czy na tył, zmienić dyferencjał i tak dalej. Mnóstwo, mnóstwo opcji, nawet nie chcę się tutaj zagłębiać, bo jednak takim freakiem motoryzacyjnym nie jestem, więc na mechanice, że tak powiem, średnio się znam, ale na pewno można poziomy amortyzatorów i, i tak dalej sobie ustawić. Mamy też edytor barw, co ciekawe, i on jest tak naprawdę czymś takim jak Little Big Planet bym powiedział troszeczkę.
Znaczy nie, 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 nie tylko barw, nie? Tylko edytor w ogóle karoserii.
On się tak nazywa, ale to jest edytor karoserii.
No.
Możemy tworzyć własne naklejki, własne kompozycje całych samochodów, które mamy i co ciekawe, możemy je udostępniać całemu światu. My też możemy sprawdzić kompozycje innych graczy i możemy sobie za darmo od nich pobrać coś takiego i, i sprawdzić właśnie, jak inni gracze myślą o swoich samochodach.
Tak jest. I to nie jest tylko tak, że tworzymy w edytorze w grze, możemy sobie stworzyć na komputerze grafikę, a potem na stronie Gran Turismo przy, jakby przetransferować ją do gry, więc to jest bardzo fajna sprawa i no fajnie, że taki system jest, bo w niewielu ścigałkach coś takiego jest stosowane, żeby gracze swoje jakby projekty wrzucali do gry.
Mamy też sklep milowy, bo on się nazywa milowy, bo walutą w grze są mile i tam oczywiście możemy odblokowywać kolejne samochody i, i mało, mało jest.
Których jest sto siedemdziesiąt, więc w porównaniu do siedmiuset aut z Forzy to jest tak, jeżeli komuś zależy na jak największej liczbie aut, to może być rozczarowanie.
Ale powiem, dlaczego to aż tak bardzo się nie liczy. W sensie to nie jest tak źle, że jest ich tylko te sto ileś, kilka, a nie siedemset, ale to jeśli dojdziemy do samej grafiki. I co ciekawe, kiedy wybieramy jeden z samochodów, mamy podzieloną w ogóle mapę świata na trzy regiony. U S A, Europa i Japonia. I oczywiście Japonia, Azja. I tam jak sobie wybierzemy na przykład Japonię, Azję, to mamy do wyboru konkretne marki, które są w Gran Turismo, czyli tam na przykład Toyota, Nissan i tak dalej. I co mi się bardzo podoba, nie tylko możemy przeglądać po prostu te dane Nissany czy Toyoty dostępne w grze, ale również jest taki tryb jak muzeum danej marki. I tam możemy sobie sprawdzić o, praktycznie od początku istnienia, na przykład tutaj weźmy Nissana, jak wyglądały ich pierwsze samochody, jak się zmieniała marka, jak ewoluowała, co, co, co dodawali, z kim współpracowali. Naprawdę świetne kompendium wiedzy dla fanów marek.
No, to jest, to jest taki, to jest taki bonus, ale dla fanów motoryzacji jak najbardziej fajna rzecz i bardzo dopracowana i czuć pasję tutaj w tym przygotowaniu tego wszystkiego. Ale może przejdźmy w ogóle do samej rozgrywki, bo jeszcze nic nie powiedzieliśmy. Ja powiem krótko, to jest, jeżeli chodzi o jazdę na padzie w takich trochę, znaczy to jest symulacja, ale taka trochę lżejsza niż powiedzmy Project Cars czy Assetto Corsa. I w żadnej grze tego typu nie jeździło mi się tak dobrze na kontrolerze jak w, jak w Gran Turismo Sport. Odwzorowanie ruchu analoga po prostu na, na kierownicę jest, jest fenomenalnie dobre. I dzięki temu, mimo tych wszystkich tam niedoróbek, że trochę jest mało zawartości i tak dalej, to i tak gra się po prostu no mega, mega przyjemnie.
M- muszę się zgodzić, bo faktycznie nie przypominam sobie żadnej gry takiej starającej się jednak dosyć realistycznie przekazać wrażenia z jazdy. Właśnie spróbowania stworzenia tak bardzo realistycznego modelu jazdy, który jest bardzo dobrze też odwzorowany na padzie i faktycznie nie mam tutaj wrażenia, że coś, co, ktoś nas oszukuje, że chce, nie wiem, wymusić na nas, tak jak teraz Projekt Cars dwa, jakby no zakup kierownicy, bo większość osób w redakcji i prawdopodobnie osoby, które kupiły też Projekt Cars dwa ze mną się zgodzą, no praktycznie ta gra wymusza, żeby grać w nią na, na, na kierownicy, bo na padzie fizycznie nie ma praktycznie takiej możliwości. No chyba że ktoś jest jakimś dziwnym freakiem i, i to jest jego Taki dziwny fetysz.
Tak jest. I, i, i to też, to też nie jest tak, Też nie, nie jest, nie, nie jest tak, że w sporcie musimy włączać sobie asysty wszystkie, żeby jeździć na padzie.
<laughs>
Można, ja sporo sobie powłączałem tych asyst i czuję, że jest trudniej faktycznie, ale i tak na tym padzie małym mogę kontrolować ten samochód na tyle dobrze, że po prostu ta jazda sprawia wielką frajdę i jest, są, są też wyczuwalne różnice między konkretnymi samochodami, co też jest bardzo ważne.
Jeśli jeszcze wspomniałeś o tych asystach, tak jak mamy wszędzie na przykład taką linię wspomagającą, która często w innych grach jest po prostu zielona, że możemy dodawać gazu, a później czerwona, że hamujemy. Tutaj czegoś takiego nie ma, ona jest mniej więcej tego samego koloru, tak mi się wydaje. I też jakby gra sugeruje hamuj, hamuj, ale tak naprawdę to zależy od samochodu, którym kierujemy, bo ta linia tylko mówi hamuj, ale takie jakby, no nie wiem, nieważne czy jedziemy Clio, czy nie wiem, Lamborghini, nie wiem, tam Gallardo.
No tak.
Tak naprawdę możemy zahamować, okazuje się, że równie dobrze mogliśmy jechać na pełnym gazie, bo, bo, bo to w, w tym momencie by nie działało. Więc to, to fajnie pokazuje, że to tylko te asysty, to takie sugerowanie graczowi, jak powinien jeździć, ale jednak sam powinien dojść do tego, ile może wycisnąć z danego samochodu na danej trasie.
Tak jest. Dlatego właśnie tych samochodów jest mało, ale ich każdego tego auta uczy się po prostu bardzo przyjemnie i trzeba się tego nauczyć, żeby po prostu nam szło tymi autami i każdym jeździ się przyjemnie.
Od początku.
Oprócz w ogóle asfaltowych wyścigów mamy też po raz pierwszy w serii takiej rallycross, trochę szutrowe takie wyścigi, więc to też jest fajny dodatek, chociaż akurat to jest najsłabsza część. I na tym się jeździ tak troszkę... Eh. Ten system jazdy po szutrze jest taki troszeczkę no, dziwny, powiedziałbym.
No, ale jak... Jak w W R C, dziwnie się <laughs> też jeździ tam. E, właśnie, więc przechodząc może po, powoli do, do grafiki, e, to, że jest tak mało aut, e, też wpłynęło na to, że te auta są no, mega dobrze zrobione, piękne są, w, dopracowane w najmniejszych e, detalach i w porównaniu na przykład z otoczeniem one trochę tak odstają i wręcz są takie bardzo nadrealistyczne, bym powiedział.
No piękne. No tak, tym bardziej, że mamy funkcję w trybie fotograficznym, że możemy sobie auto z gry wstawić do prawdziwego świata, do jakiejś lokacji. To wygląda jak prawdziwe auto, bo tak są, tak bardzo są dopracowane, takie, taka jest dbałość o detale.
Więc y, ja bym może trochę narzekał na to, jak te niektóre tory, szczególnie te, w których jest trochę więcej wokół, czyli na przykład jakieś wybrzeża, bloki i tak dalej. Wtedy widać, że, że to, co jest wokół, jest tak średnio dopracowane, a na pewno może ograniczone na potrzeby sprzętu, no bo pamiętajmy, że PlayStation cztery już w tym momencie nie jest jakimś takim kolosem.
Mhm. Na szczęście jest stabilne sześćdziesiąt klatek, to tak na marginesie.
Jest, jest. Gra w V R-ze, przynajmniej tak słyszałem, bo niestety nie udało nam się tego sprawdzić na własne oczy, ale jednak wygląda zdecydowanie, zdecydowanie słabiej i, i ludzie odradzają po prostu. To jest jakby tak, taki fajny, ciekawy przerywnik do tego, by sprawdzić, jak, jak można by się w V R-ze poczuć, ale no Raczej nikt nie poleca grania w ten sposób. Muzycznie też, o, a propos tego, ta gra naprawdę świetnie, ma świetne kawałki, świetną setlistę, która w ogóle się zaczęło od jakiegoś kawałka lat, w stylu lat czterdziestych, gdy włączyłem grę i tak powiedziałem, wow, naprawdę, co się stało? Dlaczego, <laughs> dlaczego takie kawałki są?
No tak, to prawda.
Ale no, dawno nie słyszałem nawet, bo zazwyczaj w takich symulacjach to bardziej trafiają się instrumentalne, e, jakieś, nie wiem, Beethoveny i tak dalej, bym powiedział.
No, ale to też jest takie właśnie japońskie, że oni zawsze mieli soundtracki do tych swoich gier takie, no trochę jak FIFA, nie? Oczywiście jakość tych, to nie, nie są takie strasznie elektroniczne piosenki i tak dalej, tylko no są bardzo fajnie dopasowane, to prawda.
Więc może powoli już przechodząc do podsumowania, twoje plusy i minusy.
E, Dla mnie minusem jest y, jednak brak tej kariery, bo chciałbym mieć taką, e, trochę bardziej się przywiązać do paru samochodów i za ich pomocą jakby ukończyć taką typową turniejową karierę. Tego mi trochę brakuje. Mm, Brakuje mi też trochę większej liczby wyzwań i wyścigów w trybie online, bo chociaż on jest bardzo fajnie zrealizowany i przede wszystkim ta kultura jazdy jest bardzo fajna, e, to trochę jest za mało do roboty w tym trybie multiplayer, więc jeżeli nie chcemy powtarzać cały czas tego samego, to musimy poczekać, aż nam się zmienią te tygodniowe tam wyzwania czy coś takiego. Mm, Ale poza tym są praktycznie same plusy tej gry i yy, nawet nie przeszkadza mi mała liczba aut, przede wszystkim, znaczy głównie po prostu to, że jeździ się tak dobrze, że powiem nawet, że nigdy mi się w takiej trochę symulacyjnej grze nie jeździło aż tak dobrze na kontrolerze, więc ode mnie, ode mnie to jest bardzo, bardzo mocne osiem na dziesięć.
Ocena? osiem na dziesięć, okej. No to jeśli o mnie chodzi, to, to muszę się zgodzić właśnie z tym, co, co powiedziałeś na sam koniec. To jest pierwsza gra, w której tak super mi się jeździło na padzie. Pierwszy raz poczułem, że faktycznie można dobrze się bawić w gry takie pseudosymulacyjne, nie tylko arcade'ówki, tam Need for Speedy, e, Burnouty i tak dalej, ale faktycznie nawet w gry symulacyjne można się świetnie bawić. Ta otoczka wokół tego Gran Turismo Sport też jest bardzo dobrze, <clears throat> przepraszam, zrobiona, bo czujemy ducha motoryzacji, te, te, te wirtualne muzea. Nawet gdy wybieramy samochód i przechodzimy do wyścigu, to w czasie ładowania słyszymy dźwięk wydechu danego samochodu, który wybraliśmy.
Tak, tak, to jest bardzo fajny smaczek.
To jest w ogóle no, takie przywiązanie do detali.
Mhm.
Widać, że to robili Japończycy, no bo tam jest dopracowane wszystko, od samego początku do samego końca. I są wyzwania y, online, które są ciągle aktualizowane, ale też ta szkoła jazdy. Ja się nawet powiem, że dla mnie nie było to jakimś minusem, że nie pojawiła się typowa kariera, bo to też jest jakaś taka odmiana od tego wszystkiego i zaskoczenie pewne. No, dla mnie nawet pozytywne bym powiedział. Naprawdę można się nauczyć dużo o samochodach, można poznać samochody, można obejrzeć przepiękne samochody w Gran Turismo Sport i każdemu, kto chce sprawdzić, e, jakby się jeździło na przykład Alfa Romeo cztery C, albo jakby się jeździło Fordem Mustangiem, no to, to jest najlepsza gra, najładniejsza gra, najlepsza gra, którą, w której się czuje ten sam samochód. Tak więc ode mnie, ode mnie będzie dziewiątka, bo za bardzo nawet nie mam się do czego przyczepić. Może o, oprócz tych otoczeń wokół toru.
I, i tak naprawdę to ile wyjdzie? osiem i pół.
osiem i pół.
osiem i pół od Gramy na Maxa i bardzo dziękujemy PlayStation Polska za dostarczenie kopii do recenzji.